Witajcie drodzy mili widzowie w kolejnym odcinku z naszych Minecraftów. E, a w poprzednim odcinku, być może, tak mi się zdaje przynajmniej, pojawiło się tak jakby mm, szukanie materiałów na wybudowanie Medieval House, czyli e, domku średniowiecznego, bez zbędnego owijania w bawełnę zabieramy się do pracy. No, a dzisiejszy odcinek będzie polegał, jak już w tytule pewnie zauważyliście, na budowaniu domku. Tutaj widzicie, mam takie niektóre materiały, chyba E Q żadnego nie będziemy brali, weźmiemy tylko e, te ważniejsze, że tak powiem, rzeczy. Troszkę żarcia, którego nie mamy zbyt dużo. E, a dzisiejszym podstawowym budulcem naszym e, to głównie będą schody z zwykłe, takie stone'owe, stone bricków, schody sto-, ze stone bricków, em, troszkę drewna, głównie tego, a niektóre, troszkę trzeba go też zamienić, e, bo są, jest nam potrzebne bardzo dużo takich, o, schodków. Dobra. A, there we go. E, jeszcze, jeszcze, jeszcze półpłytki są nam potrzebne. Zrobimy tak, wystarczy tyle, że jakoś tak hierarchię jakąś zrobię. Pyk. Okej. Wybaczcie, że nie zrobiłem tego przed odcinkiem, ale jakoś tak wyszło. Jest dobrze. Łopaty nie będą, nie będzie ona potrzebna. E, natomiast tutaj widzicie, zmieniło się, jest bardzo zieloniutko. Słońce się chowa. Po co ja mogłem poczekać i się przespać. Tu dodałem ten płotek, ale to jest mało znacząca zmiana. Podwyższyłem ten teren. Może nie zauważyliście, dodałem troszkę zieleni. E, a tutaj, jak widzicie, już jest nasz teren, e, który peł-, na którym będziemy budować. Domek głównie znajdzie się właśnie w tym miejscu, w tamtą stronę odwrócony. E, jak on będzie wyglądał, co on będzie przypominał, to staje się dla was, dla mnie zagadką. E, ja zrobiłem sobie takie małe plany, e, przez, nie wiem, dziesięciominutowe budowanie, e, kilku fajnych motywów, e, średniowiecza, e, i po prostu jakoś tak fajnie mi to wyszło. No, nie będę tutaj, e, nic więcej dodawał, tylko zacznę budować. E, tutaj dodajemy taki właśnie motyw, e, schodków, który naprawdę jest adekwatny do stylu budowania, e, średniowiecznego. Trzy przerwy, czwarty klocek stawiamy. Powtarzamy tą czynność, czemu nie? E, tutaj natomiast dajemy, e, półpłytki, robi się ciemno. Ja się szybko przekimam. Naprawdę.
E, idziemy spać. Tak. <clears throat> Dobrze. E, mam nadzieję, że ten motyw będzie fa- bardzo, bardzo fajnie wyglądał. E, budowę podzielimy na trzy party, e, w którym to pierwszym partem pewnie będzie to zwykłe takie budowanie. E, jak to teraz zrobić? Jak to teraz zrobić? Tu będzie na pewno, to jest tak na trzy. Może ja najpierw rozplanuję, tak. O. O, tak. Może zrobić to dłuższe, może nie. Może później o tym pogadamy. Tymczasem... A, fuck. Dobra, never mind. Jedziemy dalej. Cyk. Tak, super. I pierwsze faile już nam się pokazują. I dają we znaki. Uch, dobra. Jesteśmy już, już prawie przy końcu tej podstawowej czynności, jaką jest umiejscowienie tych um, schodków tutaj. I teraz mam taki dylemacik mały. Czy zrobić tutaj takie, że tak powiem, wejście? E, ogółem ja to buduję na spontanie. Ja zrobiłem sobie małe plany, na które, do których nie mam teraz dostępu e, i nie bardzo wiem, nie bardzo mam pomysł, e, jak tutaj zrobić. Znaczy, mo, pomysł mam, no nie? Co, co, co ty się tak kompromitujesz, dobra. E, ale tak, tutaj na pewno będzie enchant table. E, enchanting table. Um, czyli tutaj, czemu nie, kto bogatemu zabroni, zrobimy schody na górę. E, I tak. Mm, może tutaj ja to dokończę, wy będziecie mieli to w timelapsie, e, a więc widzimy się za chwilę. Witajcie po krótkiej przerwie. No, widzieliście w timelapsie, jak tutaj dokończyłem i w tym momencie skończyłem to już na dobre. E, a teraz może zajmiemy się tutaj Tutaj <laughs> wiem, że to wygląda nie za fajnie, e, nie za imponująco, ale tutaj będzie enchant. Nie patrzcie na to. Wiem, że to jest płaskie, a to do mojego stylu budowania nie jest podobne, ale z tej strony nawet fajnie wygląda. E, tutaj dookoła też dajmy półpłytkami. E, w następnych e, częściach filmu, e, częściach budowania dowiecie się, czemu tutaj dajemy te półpłytki. E, nevermind. A, a teraz po prostu zaczniemy e, jakoś, nie wiem, wykończenie wnętrz. Jakoś musimy tutaj e, ogarnąć to wejście. Tylko że nie wiem, jak, jak ja to mam tutaj zrobić. Bo jak widzicie, no mimo to i tak trzeba zrobić crafting. Fajny sposób wyjdzie. Um, no jedno wejście, jedno wejście mógłbym zrobić. Dobra, tutaj na pewno już będzie tak. Cyk, robimy drzwi. Są drzwi. Adekwatne. Ładnie to wygląda, nie powiem. Zrobimy tak. Nie wiem, tak możemy zrobić jeszcze. E, e, e. A tutaj damy szybkę. Nie, szybka nie będzie fajnie wyglądać. E, e, Albo damy sobie... Tak, nie. Nie, no jak? Tego nie dajemy tutaj. Albo damy tak. Brzydko. E, to ja bym zrobił może tak. Tutaj jakieś wykończenie. E, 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 e. Tak. E, nie chciałem po prostu takie wytłumaczenie krótkie, e, dlaczego nie zrobiłem tego w timelapsie, chociaż może dla was była to by przystępniejsza forma filmiku. E, a to jest spowodowane tym, że po prostu chciałem to ja zbudować zamiast, wiecie, i ja chciałem to po prostu pokomentować. Kurde, to nie wyszło zbyt imponująco. A powinno wyjść imponująco. Tutaj nie będzie drzwi. Get off, get off, get off mi stąd. Uff. Mm, dobra. Zalepimy sobie to dirtem. Czemu nie? A, dobra. Tutaj damy półpłytki. Pociągniemy do końca te półpłytki, e, które tu powinny być. Tam będą szyby, więc nie wypełniamy to schodkami. Tutaj jest błąd. Popełniłem błąd.
E, ale to niech nas nie zniechęca do dalszej pracy, e, której troszkę dużo poświęcimy w tą budowlę, e, bo to przecież jest domek, do którego zawsze będziemy wracać, w którym wszystkie itemki, które nam są potrzebne do e, eksplorowania, będziemy trzymać, w którym to będą magazyny, przepalarki, potrzebne rzeczy, ale się rozkręciłem. Ale to dobrze, wracam do formy, do wypowiedzi związanych z odcinkami. Damy sobie tutaj dwa craftingi, po czym zrobimy kolejne drzwi, które już mamy w ekwipunku. Oh yeah. Mm, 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 mm. Nie, to źle wygląda. Boże, już dziesięć minut odcinka? Nie wierzę w to. Nie wierzę, że ja tak pierdzielę przez dziesięć minut o niczym. Dobra. I tak to będzie nawet fajnie, very funny wyglądać. Jeszcze tutaj dodamy ciekawy motyw, jakim są e, włazy. Dodza-, dodadzą e, również takie fajne tematyki. Czemu nie możemy je dać wokoło? Ech, nie starczy. E, Okej. Tak, żeby tutaj, żeby troszkę tego było. Pyk, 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 pyk. Tutaj będą chyba podwojone włazy, ponieważ e, tutaj będzie... Mm, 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 mm. Boże, czemu ja dzisiaj mam taką... W ogóle nie wiem o czym gadać, e, ale o czymś gadam. Dobra. E, tak, wejdźmy sobie do środeczka. Zrobimy tutaj sobie na, na najpierw e, jakieś fajne... Czemu nie? Albo nie. To jest głupie. Ale tak, zrobimy sobie na samym początku e, jakieś tutaj, jakąś tutaj podłogę, e, ale nie, nie zacznijmy, nie zaczniemy od tego. E, tutaj i tak będą e, jakieś e, fajne, jakieś fajne, fajna podłoga, która będzie składać się z tego czarnego drewna. To na razie tego nie będziemy po prostu ruszali, e, a w następnym odcinku do, dopiero to dokończymy. E, dobrze. E, teraz tak się zastanawiam, jakby to zrobić, bo tak, tu jest raz, dwa, trzy, tu będzie enchant, dotąd będzie sięgał enchant. E, i jak to zrobić, żeby to fajnie wyszło? Może zrobimy tak. Cyk, cyk. E, mhm. No nie wygląda to zbyt imponująco. E, no ale jak tak być musi, to niech będzie. Zrobimy tutaj to samo, żeby to było już zjednolicone. Przepraszam za ten fail. Zjednolicone, żeby to jakoś wyglądało. Jeszcze tam jednego zapomniałem zrobić. E, Okej, jest dobrze. E, mamy mało jedzonka, zaraz to się zmieni, zaraz się najemy. E, a ja tutaj myślę, że dam sobie radę. No niestety musimy się pożegnać z jedną stroną enchantu. Ale to chyba nie będzie żadnego problemu. Dobrze. Jesteśmy w tej części robienia. W następnym odcinku... Kurde, kurde. W następnym odcinku ujrzycie to poszerzone o jeszcze o jeden, jeden szczebelek dalej, bo tutaj się nie mieści. E, ale może zrobimy to teraz. Czemu nie? Możemy teraz to zrobić. Bo tutaj mi się to nie podoba. E, to może zobaczymy się, jak ja to ogarnę i to będzie troszkę większe, e, co pozwoli nam e, na większe tutaj możliwości robienia w środku. A więc widzimy się za chwilkę. Hej, witajcie po krótkiej przerwie, po krótkim timelapsie, w którym... Timelapsie, że co ja powiedziałem? W którym tutaj po prostu zrobiłem cięcie, po czym tutaj dokończyłem, to znaczy przedłużyłem o jedno, aby to wyglądało, że w środku jest dużo miejsca i mam nadzieję, że to właśnie tak wygląda, bo tak wyglądać miało. Teraz to wygląda następująco, mamy już mało czasu, więc będę się streszczał. Dokończyłem też tutaj tymi trapdorami. E, e, tutaj będzie enchant na pewno, a my może się zajmijmy tutaj, e, może czym? Podłogą, tak, podłogą się zajmiemy, e, bo mam potrzebne e, na, e, surowce. Nie, tutaj, tutaj nie robimy, ponieważ tutaj będzie, będą, tak, tak będzie e, enchanting table, więc tutaj jest niepotrzebne. Natomiast tutaj jak najbardziej, może tu się jeszcze kiedyś pojawi jakieś wejście do piwnicy albo gdzieś, nie wiem. E, nevermind. Jedziemy dalej tutaj. Wy, zróbmy to, co mieliśmy zrobić. E, I zacznijmy. Tutaj mamy takie będzie samo, taka sama będzie podłoga jak w tamtym domku, em, tym naszym pierwszym. Tak, tak. E, teraz będzie tak. Tak, tak. Teraz było tak, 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 tak. Tyle, że teraz będzie dwa razy lepiej wyglądać. Taka podłoga jest naprawdę bardzo fajna. E, bardzo dobrze się prezentuje. Tu jeszcze musi być ok.
I teraz już możemy zrobić tak, jak mieliśmy, tak jak miało być, czyli miało być tak. E, teraz zrobimy tu, tu. E, mało czasu, mało czasu, mam nadzieję, że zdążymy. No dobra, dobra, zrobię tu już. Łopata mi się rozpierdzieliła. E, ale dobrze, ja tam się cieszę, bo drewna mi wystarczy. E, a nie mam go zbyt dużo. <clears throat> Tutaj, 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 tutaj. Tak? Dobrze zrobiłem. Dobrze. Okej, dobra, bez zbędnego pierdzielenia. Nie będę tutaj mówił, czy dobrze, czy źle. E, mam nadzieję, że na ten czas, za ten czas odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Chociaż nie, możemy jeszcze zrobić e, dach, który, dach tego właśnie piętra. Zrobimy go i to będzie umowny koniec naszego budowania, e, początku budowy domku. Nie będę po prostu oddzielił to na party, tylko e, nazwę, po prostu będę robił odcinki z tego e, i w ten sposób będę po prostu to wszystko odróżniał. Tak zrobimy, będzie najprościej. Mhm. Mam jeszcze troszkę tych. Tak chyba będzie najprościej. I tak właśnie to zrobimy. Na chłopski rozum będzie dobrze. Błąd. Popełniłem błąd. Enchant będzie troszkę dalej przesunięty, więc... Znaczy, no to nie ma zbyt dużej różnicy. E, ale przecież mamy możliwości e, i możemy to przesunąć. Czemu ja to wypełniłem tym, a nie czymś, a nie zwykłymi deskami, których już jest, już jest troszkę mało. Może już mi zaczyna plątać język. No, nie wygląda to zbyt sympatycznie. E, no, ale widocznie tak być musi. Tutaj jeszcze dokończymy. No, powiem, wygląda, Boże, jak mi fajnie zadrżał głos. <clears throat> Tak. Tam, gdzie są te szpary, Boże, prawo dla kumatych. E, tam, gdzie są te dziurki, e, tam będą umiejscowione szyby, e, kolorowe szyby. Zobaczycie, jak to będzie wszystko się komponować.
E, ale to już w następnym odcinku, który ukaże się już niebawem. E, ja tak sobie pochowam tutaj wszystkie rzeczy. Oczywiście F pięć, F jeden. Prawdziwi youtuberzy żegnają się na przybliżeniu. A więc ja byłem Leito. Zapraszam was już teraz do kolejnego odcinka, który ukaże się już niebawem. Zapraszam do subskrypcji kanału. Nie możesz mnie subskrybować, jeśli nie masz konta na YouTubie, nie masz kanału. E, a więc logujcie, rejestrujcie się na YouTube, dawajcie mi subskrypcję, e, jeśli chcecie być na bieżąco. I jeśli odcinek się podobał, dodajcie do ulubionych, bądź też docencie moją pracę łapeczką w górę. Cześć!